Tradycyjnym zadaniom na naszym obozie, otóż czeka was Wietnam. <laughs> Jest to... Słucham?
Tata!
Odejdź ode mnie.
Słuchajcie, tylko i wyłącznie ten skład, zapamiętajcie sobie, tylko i wyłącznie ten skład idzie na Wietnam. Nikt oprócz was, którzy stoją tutaj, jeszcze Kamil i Kuba, nie może dostać. Jedyną bronią, którą używamy, jest błoto.
Jest błoto z ziemią.
Jest błoto i nie może nic być w tym kulkach. Za...
Nie mogą być ani kamienie, ani, ani patyki.
Nie, ma, nie macie prawa absolutnie...
I kawałek szkła nie może być.
Cicho powiedziałem. Nie macie absolutnie prawa dotknąć się rękami, czyli nie ma mowy o żadnych rękoczynach, o biciu, o czymkolwiek. Jeżeli ktokolwiek złamie te zasady, nie, nie tyle, że odpada, tylko wpada pod moją specjalną kuratelę.
Pod naszą, pod naszą.
A wtedy, później też nie, absolutnie. A, a, wtedy, a wtedy zobaczycie, co się stanie, także proponuję wam jednak nie. Wszystkie, wszystkie chwyty są dobre, dozwolone, byleby się tylko nie dotknąć, nie rzucać przed... Powiedziałem cicho. Przedmiotami ciężkimi. Jeszcze jedna sprawa. Na razie, na razie będziemy wszyscy razem, potem po, po, podzielicie się na dwie drużyny.
No!
W jednej drużynie, jedną drużynę będzie prowadził Kamil, drugą drużynę będzie prowadził Kuba. Także w tej chwili wybieram was do drużyn. Uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Proszę bardzo, tu jest kolega.
Tak jak kolega, proszę, wszyscy. Cała twarz.
Malować się.
Ja już! Zamknij oczy i na twarz.
Malować się. Bartek. Dawaj, na twarzyczki, proszę bardzo. A teraz...
Zamknij oczy i cała twarz.
A teraz rączki.
Cała twarz.
Ty, ty, ty.
Cała twarz, koleś.
No już, a teraz rączki.
Bo w błoto wpadniesz, cała twarz. No. Ktoś jeszcze? Natka, cała twarz.
Dobra.
Cała...
Słuchajcie.
Diabeł!
Kamil, drużyna Kamila do Kamila. Kamil tutaj, tu jest Kamil.
Kamil, chodź! Ej, chodź! O tak jest. Dobrze, nie widać cię wcale. A,
Co ma być? Mówiłem coś? Mówiłem coś.
Ruchy w błoto! Marcin! Ruchy w błoto było!
Układać się! Szybciej, szybciej, szybciej!
Dobra, zejdę.
Błoto, Bartek, jo! Ja pierwszy! Błoto!
Szybciej!
Błoto było! Bartek, chodź tu!
Szybciej!
Pierwszy był!
Drodzy, drodzy moi, a teraz będzie prostsze zadanie jakieś. Postać wszyscy do blachy!
Stać na górę!
Wszyscy do blachy! Szybko, szybko!
I równać! Nie dotykać się do mnie.
Słuchajcie, teraz zaczynamy, teraz zaczynamy batalię.
Sumo, ciągnij! Niektóre teksty trzeba będzie wyciąć.
Zrobi się...
Chodź dalej. Jest osmański pies tutaj.
Zobaczcie, tu ich podchodzą.
No, jara mnie. Chodźcie wyżej.
Tu jest jeden, tam dwóch siedzi.
<laughs> Są, okrążyli ich, ładnie.
Śpiewajcie jakieś wietnamskie piosenki.
Wietnam, Wietnam, pali się. Zobacz, zobacz tam, Tadeusz, tam kręć, tam kręć. Chyba się poddał.
Kurna, no.
A ja to wolę!
Spróbuj!
To Marcin!
Dajcie mu zdjęcie zrobić!
Dość! Koniec! Śląsk! Do wanny! Wszystkie ciuchy! Gdzie?
Jeszcze kara, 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 kara. Jeszcze kara została.
Gdzie Blacho?
Marcin Górski.
Ale najpierw chcę im wszystkim.
Marcin Górski, ty...
Niech staną wszyscy! Ustawcie się jak...
Ci śpiewa domowe przedszkole, taki jest drugi punkt kary. Kuba!
W przedszkole!
Ci kochaj, chcę, byśmy także kochali je trochę. Głośniej!
Przedszkole! Ty słońce ci być może do ciebie.
Dość!
Koniec, myć się ubierać!
Dobra, słuchajcie, myjemy się, przebieramy i spotykamy.